Strasznie tęsknię za ojcem. Nie wiem, dlaczego sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej. Był moim najlepszym przyjacielem. Gdy byłem małym dzieckiem, pokazał mi, jak żyć. Z tego co pamiętam, to byli szczęśliwym małżeństwem z moją mamą. Ale w pewnym momencie jego biznes w Polsce zaczął upadać. Zaczął brać leki na depresję, na bezsenność. Zaczął uczęszczać na siłownię. Coraz mniej czasu poświęcał mi i mamie. Był bardzo wykształconym człowiekiem. Gdy miałem 12 lat, w bardzo prosty sposób nauczył mnie, jak obliczać całki oznaczone. No ale było z nim coraz gorzej. Mama po wielu miesiącach walki i łez w końcu postanowiła od niego odejść razem ze mną. Od tamtej pory widywałem się z nim coraz rzadziej. W pewnym momencie znalazł sobie kobietę, którą przedstawił mi jako ciocię Ewelinę. Ale po jakimś czasie zdradziła go. Wtedy całkowicie się załamał. Stracił z nami kontakt i bodajże wyjechał do Stanów, do babci. Nigdy jej nie poznałem. Wiem, że była Żydówką i w Stanach wiodło się jej bardzo dobrze. Z rozpraw sądowych pamiętam mało, ale biegli stwierdzili jego niepoczytalność. Jakby się tak zastanowić, to często powtarzał, że Polacy to zwierzęta. Ale to dopiero po tym, gdy jakiś biznesmen pogrążył jego plan rozprowadzania zegarków marki Rolex po Polsce. Tata miał na ich punkcie manię. Dorobił się jednego, bardzo drogiego zegarka z tej właśnie firmy. Pamiętam, że mama zrobiła mu straszną awanturę, bo byli wtedy w ciężkiej sytuacji finansowej. Ale on wciąż powtarzał, że na tym polega bogactwa część główna. Mnie to nigdy nie jarało, ale cieszyłem się jego szczęściem. Pamiętam też, że gdy już zaczął jako tako wyglądać dzięki siłowni, nakryłem go z mamą, gdy masturbował się przed lustrem do swojego widoku. To bardzo złe wspomnienie. No ale był chory. Rozumiałem to. Miał też manię na punkcie uzębienia. U dentysty bywał przynajmniej raz w miesiącu. Na szczoteczki i pasty również wydawał ogrom. Na nowe ciuchy nie miałem co liczyć. Potrafił zamówić z Allegro około 100 wymiennych główek do szczoteczki. Nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek zdążyłby wszystkie użyć. Najmilej wspominam naszą rodzinną wycieczkę do Gdyni i Sopotu. Był wtedy bardzo szczęśliwy. Mówił, że znowu poczuł się jak młody chłopak, zakochany w mamie. Całą wycieczkę podśpiewywał coś w stylu tu w Gdyni. Nigdy nie znalazłem tej piosenki. Nie mam pojęcia, dlaczego tak śpiewał. Jednak mówił coś, że był uczestnikiem nagrywania do niej teledysku. Mama też miło wspominała ich wycieczki do Trójmiasta z czasu młodości. Ale często przerywała mu w pół zdania, gdy mówił: to jest właśnie najpiękniejsze w młodości. Bieganie po plaży i Nigdy się nie dowiedziałem od mamy, o co mu chodziło.
Miał też przyjaciela, z którym w pewnym momencie całkowicie się pokłócił. Nie wiem w sumie, jak się nazywał. Kazał na siebie mówić Beldzior, ale tata po przyjacielsku wołał na niego Blędzior. Gdy tata zachorował, ich kontakt się popsuł. Czasem dzwonili do siebie i wyzywali bardzo głośno. A ja płakałem w pokoju, bo nie znałem taty od tej strony. Jak sobie poradził, to nie wiem. Z pogłosek wiem, że całkowicie mu się pogorszyło. O mnie ponoć zupełnie zapomniał. Mama ułożyła sobie życie na nowo. No i w sumie dobrze. Nie wspominam go jako drania. Wręcz przeciwnie. Mama wymazała go z pamięci. Szkoda, że byłem wtedy młody i nie rozumiałem tego wszystkiego. Zostało mi tylko jedno zdjęcie, które zrobiłem jemu i mamie w czasie naszej wycieczki. Jest bardzo niewyraźne, ale nie przeszkadza mi to. Lubię na nie patrzeć. Takiego go zapamiętałem. Szczęśliwego, spokojnego, dbającego o nas. Wstawiam je poniżej. Ciekawe, czy kiedykolwiek się jeszcze odezwie. Po prostu za nim tęsknię.